Najgorsze wyniki na maturach są z matematyki. Najczęściej powtarza się klasę też z powodu matematyki, bo sposób jej nauczania jest nieskuteczny, wynika z raportu Najwyższej Izby Kontroli. Jak na te fakty zareagowali nauczyciele? Małgorzata Czernecka.
Obowiązkowa matura z matematyki powinna zostać zawieszona do czasu poprawy skuteczności jej nauki. Taki wniosek wyciągnęła Najwyższa Izba Kontroli po sprawdzeniu szkół w całej Polsce.
Matematyka jest królową nauk i matematyka uczy logicznego myślenia. Wydaje mi się, że logiczne myślenie potrzebne jest każdemu człowiekowi, nie tylko matematykom. Matura z matematyki na poziomie podstawowym. Wydaje mi się, że jej stopień trudności jest taki, że każdy uczeń powinien sobie poradzić.
W ubiegłym roku w trzynastym Liceum Ogólnokształcącym w Krakowie maturę z matematyki zdali wszyscy. Niestety w czterdziestu trzech procentach skontrolowanych szkół konieczna była poprawka. Trudności zaczynają się w podstawówce i pogłębiają się aż do studiów.
Stosunkowo łatwo jest się dostać, natomiast znacznie trudniej jest się utrzymać. Więc ci, którzy kończą matematykę, rzeczywiście prezentują wysoki poziom. Natomiast patrząc na te osoby, które przychodzą, można zauważyć z roku na rok, że jest niestety gorzej.
Jako główne powody wadliwego systemu nauczania matematyki N I K wymienia brak podziału uczniów na grupy pod względem ich wiedzy i umiejętności oraz zbyt szybkie tempo pracy na lekcji. Konieczne są więc zajęcia wyrównawcze i koła dla zdolniejszych. To może ułatwić dostanie się na kierunki ścisłe.
Od tego roku preferujemy matematykę do tego stopnia, że ze wskaźnika rekrutacyjnego usunęliśmy punkty za język obcy, język angielski, na korzyść właśnie matematyki. Także matematyka na poziomie rozszerzonym pozwala kandydatowi, kandydatowi aplikować na praktycznie wszystkie kierunki prowadzone na naszej uczelni.
Bo matematyka to nie tylko skomplikowane obliczenia. Przede wszystkim uczy abstrakcyjnego myślenia, co wpływa na kreatywną pracę, wynalazczość i innowacyjność. Małgorzata Czernecka, Kronika.